No i witam powrotnie. No i witam znowu. Będziemy grali na gameplayku. Co ja mówię? Jakaś niewysojona dzisiaj jestem. Zaczynamy grać. Zaczynamy grać i co tutaj mamy? Mamy urodziny dzisiaj. Ojejku, ile spróbuj lukru? O ty! A zobaczymy od razu, ale imprezka, ha, ha, ha. No co, no urodziny, no każdy dzisiaj będzie obchodził urodziny. Jeszcze tego nie zrobiłeś? I tak mnie ciekawi strasznie, czy idziesz zrobić ten ślub, tylko dając świeczkę na torcie. Hehe. Ej, ej, ej! Czemu ty masz zdmuchnąć świeczki? Ty też dorastasz dzisiaj? Gdzie to, co ja robię? No nie, no nie, nie dmuchaj świeczek! Zepsujesz tort! O! Z drugiej strony to można chyba dorosnąć się kiedy chce. Czy co? Nie kłamcie mi teraz, że ona jest dorosła. Ale jazda. Powiem wam szczerze, że nie planowałam, aby Merida była dorosłą, bo ona jeszcze miała być młodą dorosłą. No ale już trudno. Nie przeżywajmy tego. No i teraz tutaj Amanda, spróbujmy. Zdejmij z tortu, a nic nie może. Nie, nie, jednak nie. Jednak nie ma co. On chyba musi być dorosły, co? Ej, czyli jak on zdmuchnie świeczki, to będzie duży. No dobra. A nie ma czegoś takiego, że taka impreza jakaś fajna? Przenieść... Nie ma czegoś takiego? Trochę przykro mi, no. Na przykład... O, przyjdź. O, impreza. Ty głupku, już się... O, zatrzymaliśmy na momencie, kiedy się przeistacza. Ej, tost z serem. No dobra, bo już się bałam, że nasze ciasto tutaj skończyłeś. Bierzemy ciasto. Jest takie uwalone wszystko. Wszystko jest okej, nagrywamy, jest dobrze. Po prostu impreza na całego. Wszyscy się przeistaczają. Sobota, coś, nikt do szkoły nie idzie. No i tort hamburgerowy. Tort hamburgerowy będzie dla młodych. Niech Arnold doda świeczki urodzinowe i młodzi niech tam sobie zdmuchną. O!
Och, jaka impreza! O Jezu! Aż foteczkę pierdzielna. No, piękna imprezka halloweenowa. O, Ken zmienił grupę wiekową. Początek dorosłości. I co? Mogę wybrać cechę? Ojej, no to jedziemy tutaj w romantyczność. Romantyk, a taki, a jest bardziej rodzinny, bo ja bym chciała w sumie... Nie no, a romantyk to będzie coś takiego, że nie ten. Nie, wszystko jest okej, bo boję się, że będzie taki rozwiązły. A ja chcę jednak, żeby on był rodzinny. Nie, romantyk bardziej do niego pasuje. Super. No ale czasem nie jedzcie tego tortu, tylko dodaj jeszcze świeczki i tutaj Amandę przeistaczamy. No, świeczki, tak, jest. No to impreza i zdmuchnij świeczki. <laughs> Ale walnęła. O Jezus, Jezus, jaka impra. Ojej! O, nic się nie stało, nawet sukienkę nie zmieniło jej. Ej, ty, Kenie, głupi, jesz od razu. Aha, no i tutaj też musimy wziąć romantyczka. No nie będę oryginalna, ale oni muszą, wiecie, oni są podobni, oni są drugimi połówkami, oni są miłością swojego życia. No dobra, wszyscy jedzą, ale chłopacy też muszą być. No tylko tak im naprawdę nie chciałabym, strasznie nie chciałabym, żeby oni byli starsi. Tylko oni muszą być, nie? No bo tu jednak zero coś, no musi po prostu. Impreza i zdmuchnij świeczki. A ty, Franklinie, też byś tu mógł być, nie powiem. O, impreza. No, wszystko jest okej chyba. Ale jeszcze mnie teraz ciekawi, czy jak już są młodymi dorosłymi, no nie mogą? Aha, a może mogą jak na siebie naduszą. Wręcz róże, wręcz róże. A więcej opcji, czegoś takiego w stylu ślub. Oświadcz się. Oświadcz się? A, o Jezus, tutaj jest ten. Franklin, to już będzie taka większa metamorfoza. Bo to już będzie taka metamorfoza, że oni się jednak stają więksi, nie? Chyba zmienią im ubrania. No muszą. Ojej. Ej, ale czekajcie, bo on teraz... Głupi Franklin też mógłby zdmuchnąć świeczki. Arnold, gdzie jest Arnold? Albo Ken, Ken jest bliżej. No nie, no, ale on tam ma z tą. A, dobra, szybko. Zdejmij tort weselny i tutaj damy po prostu... No, no, no.
<laughs> Patrzcie, jak zatrzymałam, jaki kołowrotek psychiczny się robi. Ale fajne zdjęcie. No ale dobra. Na miniaturkę już mamy, chociaż takie, kurde, fajne zdjęcie naprawdę. Patrzcie, głupi latający Franklin. Ha, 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 psychopata. No i... Jezu! Wy widzieliście to, co to było? Jezu, jakie psychiczne to było! Wydłużone dziecko, które nagle zaczął okulary nosić? Jezu. O Jezu, tu trzeba tyle teraz zrobić tych aspiracji. No, był samotnikiem. No i teraz tutaj jest ta największa aspiracja, co nie? No ja chciałam w sumie zrobić coś takiego jak... Wiem! Zróbmy z niego takiego ogrodnika. O, kolekcjoner. Ale może właśnie bardziej nie kolekcjoner, tylko bardziej ogrodnik. Bo ja bym chciała tutaj ten krowokwiat zrobić, te wszystkie fajne rzeczy. Także coś takiego byłoby idealne. Przyjaciel świata? Nie, nie, nie. Niezależny botanik. To jest dobre. I wtedy kolekcjoner, idealnie. No i uwielbia naturę. A czy to już nie mogę zmienić samotnika? Nie. No to tu... Aha, a tu mogę? Nie, też nie mogę. Tylko tu mogę zmienić. No dobra. Uwielbia naturę byłoby fajne, ale gdybyśmy mu wzięli coś takiego jak... Szukam. Może jest, może nie ma. Kumpel... No nie no, uwielbia naturę najbardziej pasuje, ale gdyby... Czemu to cały czas suwam? Jakieś takie, że zarąbisty ogrodnik. To by mi się łatwo to wszystko robiło. No nie no, dobra, jest okej. Ojejku. Aha, no i bardzo ważna rzecz. Co ty teraz robisz? Selfie? Nie, Tetris. Gdzie jest Arnold? Arnold. Dodaj świeczki urodzinowe, bo mamy drugiego, krokietka. Jezu, ale teraz tak wam powiem. No. Impreza i zdmuchnij świeczki. Powiem wam, że się wzruszyłam. Nie, ale naprawdę się wzruszyłam. Jakieś takie to jest sympatyczne, że oni się tak urosną. Takie to jest, o Jezu.
Nie skomentuję tego, tylko zobaczę. Nie skomentuję tego, okej? Czemu wszyscy mają taką samą fryzurę? Ej, no bo teraz Franklin ma taką samą fryzurę jak Ken, co nie jest zbyt dobra. Ej, wy nie mili ludzie. Impreza. O wy. Impreza. Impreza. I co najważniejsze, ty. Impreza. No coś świnki. Chciałam takie ładne zdjęcie zrobić. No i co teraz się stało? Impreza. I zdmuchnij świeczki. 2 godziny czekamy. No nic, no przykro mi, jesteś sam. Znaczy, no nie no, Ken tylko jest z tobą. I też spróbuję zatrzymać wam... O! Spróbuję wam znowu to pokazać. No jakie to było psychiczne, co nie? Jakie to... A czekajcie, bo te fotki są takie fajne. <laughs> Takie psychiczne są te fotki, jak oni tak lecą jakby. Patrzcie to! No widzieliście przez moment, widzieliście na pewno. Ej! O wiele fajniejszy wyszedł. Dobra. Dokonaj wyboru aspiracji. Udany rodowód. On był geniuszem. Kustosz. Nie, nie, nie. Wybitny wędkarz. Nie, nie, nie. On był takim właśnie geniuszem. Ojejku, przepraszam bardzo, ale dzwoni do mnie Olguch. <laughs> No mów, Olga. Dobra, jestem, musiałam z Olgą długo porozmawiać, sobie miałyśmy trudny temat. Szybko się uczy, sim renesansu, mózgowiec. Zróbmy mózgowca. Chociaż sim renesansu chyba byłby lepszy, bo to jest o co chodzi, że wszystkim dobry. Ekspert komputerowy. A tutaj czekaj, ten sim chce być zarówno oczytany, jak posiadać umiejętności praktyczne. No chyba wolę ekspert komputerowy. No chyba to. Naprawdę, bo tak nie chce mi się, ach, te czytać książek, nie chce mi się. I w rzeczywistości, i normalnie. Mól książkowy, nie, no właśnie nie. Jakiś taki technofabia, coś takiego jest? Perfekcjonista, snob, zapaleniec, o. Nie. Kreatywny. O matko, nic mi tu nie pasuje do siebie, no ale jak kreatywny wezmę...
A, nic mi tu nie pasuje do siebie, widzicie, kurczę, zapaleniec. No dobra, tu też jest w sumie o grach wideo, także... No, jest okej mniej więcej. No, super! O Jezu. No, ale wszyscy są teraz starzy.
Russia.
No, jest zarąbiście. Stary sim.
Bahana Trava
Wszyscy jedzą, wszystko jest miło.
Mwah.
Tylko coś mi teraz bardzo, bardzo, bardzo przeszkadza. I co jest to? Czym to jest w sensie? Oni tutaj miłośniczki, miłości swe.
Reduce Gifna. Washes of Grease.
Ej, a nie, no wszystko jest okej. Gdzie tu mogę
Nurchel Closenex.
ich ożenić?
Fuma Samsonabog.
Ej, ożenić, w sensie wyjść za mąż, ożenić, no wziąć ślub.
Bonji.
Kurde, bo powiem wam, oświadcz się. A oświadcz się to nie jest to samo?
Sabata Nebo.
Oh, Linu.
Chyba w takim ganku?
Chinosa. Lancif Zarde.
A w sumie? Ale on jej, no nie róbmy jaj.
Spabim Holo?
Więcej, romantyk, oświadcz się.
Quafika Bimo? Ah, Chilu.
Subao.
O!
Gaunim Yadav.
Jezu, foteczka. O Jezu, o Jezu, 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 Jezu. Ten grill niesamowicie wygląda. Ej, ale oni byli już zaręczeni. No ale... Ej, ta mina to będzie zarąbista fotka. <laughs> Ale to będzie fotka ekstra. Czy wy widzicie minę? <laughs> O, żeż kurczę. Czy to serio pierścionek?
Oh, Yibs. <laughs> Yibs.
Ojejku.
Oh.
Ale fajnie. O Jezu. O, się tam nie zasikajmy.
Lurfi Baba.
Ej, a co jeszcze teraz mogą? Czy to znaczy, że wręcz róże?
Swarspa. Githara.
Ucieknij i weź ślub z Simką, planuj wesele.
Lixana Zarfa.
Super!
Usana Tambola.
Ale to wszystko w następnym odcinku.
Gelbador Aga.
W tym odcinku mamy dorastanie i zmianę grupy wiekowej i w ogóle, także to wszystko będzie dopiero później.
Well. Wow.
Super!
Kisana.
Ucieknij.
Wamberg.
Powiem wam tak.
Oh.
Najchętniej bym spróbowała dwie opcje. Także wiem, co zrobię. Zapiszę teraz, wezmę ślub uciekając i nie zapiszę, bo na 100%, na 99% jestem przekonana, że oni po prostu odjadą jakimś samochodem i nie będzie ich kilka tam godzin i będzie masakra. A tak ja nie chcę zrobić, dlatego teraz tylko, żeby wam pokazać i sama chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało ten uciekinierski ślub, to zrobię to. Ale w następnym odcinku będzie prawdziwy ślub, będzie planowanie ślubu i będzie cudownie. I tak właśnie zrobimy, uciekniemy ślub.
Isa.
<sighs> Moosh.
Benar.
No. O Jezu, siusiu się jej chce.
Yibu.
Myślałam, że tak tańczę, ale...
Hey, Tuga. Fumble.
<laughs> Aga.
Ojej, ale masakra. Jezu, krokiet!
Shuna Uni.
Mmm. Jasa Crow.
Muzyczka jest fajna. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. No co to ma być?
In a preb Romans. Oblish un.
To jest uciekanie.
Brash.
No ej, masakryczne lekko. Stoją tylko i gadają?
Pomere. Arabrup.
No ale to jest uciekanie, a ja wolałabym planowanie tego wesela. Ja kupię wtedy taki ładny ten ogród z tym i w ogóle.
Jabby soon.
I to naprawdę było to. Już są małżeństwem. Ojejciu. A, za chwilę wracam. Wracam drugi raz. I powiem wam, że już tutaj w trakcie zdążyłam wszystko zrobić, w sensie nie zapisać. Bo no to była jakaś porażka, nie? Stali tylko coś. Ach, słabe, słabe. Aż się wkurzyłam lekko, ale w sumie z drugiej strony olać to. I tak jeszcze wam powiem. Powiem wam, że widzicie mnie teraz z kamerki internetowej, jakość dupna. I mówię sobie głośno, no dobra, nieważne, przejdźmy do meritum. Nie zapisał mi się ekran, nie zapisał mi się ekran. Ja nie wiem, czy ja mam jakiś kitowy program do nagrywania Simsów. No tak się przed chwilką jak odkryłam, że 12 minut gameplaya nie zostało zapisane, myślałam, że kogoś zabije komputer. I no bardzo przepraszam, teraz dam takie skróty tego, co mówiłam, tego gameplaya i w ogóle, no mam nadzieję, że to będzie okej, no Jezu, tyle się działo, no ale no co ja mogę zrobić, no ja przepraszam was tylko i nie wiem, jak to się stało, wyszłam z gry coś i nagle nie ma. Zobaczcie skrót mojego tam mówienia gameplayowego, może coś będziecie wiedzieć. A weźcie w końcu po te usługi, zadzwońcie. Ty, Franklin, miałeś być tym, nie? Zielarzem. Franklin zawsze był dziwny. Są takie... Gdzie to można zbierać coś? Tutaj? Kwiat tulipana? Zbieraj. Trójce było tak fajnie. To Arnold! Arnold, ty jesteś miłośnikiem wędki. Wow, fajne! Jeden kryształ znalazł. Zbieraj cebulę. Cebula zebrana? Powiem wam tak. Moją rodzinką tak naprawdę można zrobić tyle wątków, to jest niesamowite, ale no przecież ja mogłabym grać tylko Krokietem, tylko Franklinem, tylko tamtym małżeństwem Amandą i Kenem. Dlaczego ty jesteś w skale? Zbieraj, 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 jeszcze raz zbieraj. Wygłodzony za 18 godzin. O Jezu, to jeszcze urodzinowe ostatki. O, jeszcze torty macie. Wychodzimy. Dra. Powiem wam tak.
Szybko, zanim mi się bateria skończy, bo już widzę, że naprawdę tam końcóweczka pstryka mi nie pyka. W tym odcinku było bardzo interesująco, ponieważ i oświadczyny, i wszyscy stali się duzi, i urośli, i w ogóle dorośli. To pozytywne tutaj te. W następnym odcinku mamy kolejną szansę na zobaczenie ducha Annabelle, chociaż nadal tutaj widzę małe takie szanse, ale może akurat. W kolejnym odcinku nie jestem pewna, czy nie zrobię ślubu, wielkiego ślubu. I nie jestem pewna, czy w kolejnym odcinku nie umrze ojciec Kena. Także znowu mroczny kosiarz. Muszę sprawdzić, gdzie się zmienia outfit mrocznego kosiarza. <laughs> No dobra, no ale na pewno będzie ciekawie. Cieszę się, że już tyle mi się to... Aż mam tyle do robienia w tych Simsach, że aż nie wiem, co zacząć. Dobra. Dziwnie. Pa, pa.
Oh, we got plenty of songs to choose from. We got plenty of rooms, just pick one. We got sand in our shoes in the middle of June while the J-Box playing our favorite tune. Don't wanna stuck in this situation. I live my life like a revolution.